Mieliśmy pracę w tej akcji wykonał Łukasz.
Everything changes.
Ale może o tym za chwilę. Błaszczykowski ładnie włączył do tej akcji. Błaszczykowski, szansa i gol! Gol! Arkadiusz Milik! Milik zdobywa pierwszą bramkę dla biało-czerwonych!
Grosicki, Lewandowski! Jak niewiele brakowało!
To była ta akcja, o której mówiłem tutaj. Zdecydowanie.
Grosicki, pole karne, Grosicki, szansa!
Tylko mogę
Özil, kapitalnie Fabiański!
Milik,
Lewandowski, ależ tutaj przestrzelił Robert, siódmy metr.
Można powiedzieć, człowiek posąg w defensywie.
Pole karne będzie groźnie. Tak, ale już obok bramki. Świetnie zareagował Fabiański.
Bardzo dobrze, wyczekał długo.
Ma okazję nieatakowany, by odegrać dobrze do Błaszczykowskiego. Proszę, ale wyjdą Kuba!
Grosicki, jeszcze przepuszczenie, Błaszczykowski, tak, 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 jest, 1-0, Kuba Błaszczykowski! Ale To się nam tutaj ułożyło! Na stadionie! Shaqiri. Niestety Shaqiri. Lichtsteiner! 1-0 Szwajcaria. W jedynku. Lewandowski! Lewandowski gol! Fabiański. Xhaka! Nie ma! Nie ma! Pomylił się! Ruszył! Milik! Gol!
Oj, po rękach.
Gol! Co z tego, że po rękach?
Ważne, że w sieci.
Shaqiri! Trzecią serię! Glik! Gol! Gol! Brawo Kamil! Szer! Błaszczykowski! Błaszczykowski! Tak, tak, tak! Gol!
Wielkopomna chwila.
Grał finały. Umie wytrzymać. Krychowiak! Mamy to! Mamy to! Mamy to! Jesteśmy w ćwierćfinale Euro 2016!
I uwaga, z prawej strony, z mojej prawej strony, czyli od drzwi.
Wpada w pole karne, będzie okazja i gol! Gol! Jak to się wszystko zaczyna! Robert Lewandowski! Czekał, czekał na tego gola! Ależ Polska ma otwarcie ćwierćfinału! Nieprawdopodobny start! Renato Sanches! Co tutaj się wydarzyło? Renato Sanches. Ronaldo nie trafił w piłkę. A Fabiański. Ronaldo! Jeszcze ręce na biodrach. Głęboki oddech. Ruszył. Lewandowski pewnie! Tak! Renato Sanches. Milik bardzo pewnie. Moutinho zrobi te kroczki. Moutinho bardzo pewnie. Kamil Glik. Pewnie, tak! 3-3. Nani. Błaszczykowski. Quaresma.
Głowa do góry, panowie, no to jest tylko sport. Były fenomenalne emocje. Tak mówię, to jest sport. Przeżyliśmy wiele emocji, wszyscy kibice w naszym kraju. Odpaść z Portugalią po rzutach karnych. To na pewno boli, bo jesteś tak blisko tego.
Można byłoby się pokusić o to, żeby prowadzić, bo to my mieliśmy dwie naprawdę dogodne sytuacje.
To jest ten dzień, to jest ten moment. Pierwszy mecz biało-czerwonych na Euro 2016.
Polska, Irlandia Północna.
Ładnie włączył do tej akcji Błaszczykowski. Szansa i gol! Gol! Arkadiusz Milik!
Mamy bramkę w Nicei! W końcu się udało!
Na to czekaliśmy, o tym wam mówiliśmy w pierwszej połowie.
Tym razem bramka nie była za mała!
To jest ten dzień, to jest ten mecz. Mocno bijące polskie serca mają nadzieję na to, że to będzie spotkanie, w którym przejdziemy do historii.
Może i teraz Lewandowski, nie ma
Lewandowski!
Jezus, wróci Boateng.
Grosicki, szansa, Milik nie trafił!
Jest okazja, Milik, ale nie ma!
Jezus, nie!
Nie!
Özil, kapitalnie! Fabiański!
Dobry remis, jeden punkt.
Nie daliśmy się pokonać mistrzom świata 0-0.
Ostatni mecz dzisiaj grupowy reprezentacji Polski. Naszym rywalem Ukraina.
Kapustka do Milika ma okazję nieatakowany, by odegrać dobrze do Kuby Błaszczykowskiego. Kuba szuka lewej nogi, Kuba!
Brawo Kuba! 1-0 dla Polski, Kuba Błaszczykowski! Lewą nogą w prawy górny róg! Popatrzył w to błękitne niebo! Mamy drugie zwycięstwo na Mistrzostwach Europy. Mamy 7 punktów. Niech to będzie wielka sobota polskiego futbolu. Niech ten sen biało-czerwonych trwa.
Aby to były bramki, które poniosą nas do Marsylii.
I tam Kuba, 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 Błaszczykowski, brawo! Kubuś, kochany jesteś!
Błaszczykowski wprowadza nas w krainę czarów!
Teraz może być groźny Shaqiri!
11 metrów. Bramkarz gigantyczny. Bramka malutka. Krychowiak! Mamy to! Mamy to! Mamy to! Jesteśmy w ćwierćfinale Euro 2016!
Polska wygrywa rzutami karnymi 5-4. Polska w ćwierćfinale. Czwartek wieczór, 21. Będziemy walczyli o półfinał.
Grosicki wpada w pole karne, będzie okazja i gol! Gol! Jak to się wszystko zaczyna!
Czekaliśmy na to! Dzięki!
Fantastycznie!
Jest gwiazda Polaka Roberta Lewandowskiego! Renato Sanches, strzał i gol! Niestety!
Te emocje będą w tym turnieju sięgać zenitu. Poprawił tę ziemię dookoła piłki. Błaszczykowski!
Jeśli teraz Quaresma się nie pomyli, Portugalczycy wygrają ten mecz.
Koniec! Koniec tego spotkania! Mamy bezbramkowy remis. Brawo Polacy, brawo zespół! Zozulia, brawo Pazdan! Jeszcze Jarmolenko, zewnętrzna część stopy. To uderzenie zneutralizowane. Smolnik bardzo ładnie znalazł Błaszczykowskiego. Błaszczykowski jest! Brawo Kuba! 1-0 dla Polski, Kuba Błaszczykowski! W 54. minucie. Rodriguez, ależ kapitalna, fenomenalna, fantastyczna ta parada Fabiańskiego. Grosicki, jeszcze przepuszczenie, Błaszczykowski, tak, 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 jest, 1-0, Kuba Błaszczykowski, Krychowiak, mamy to, mamy to, mamy to, jesteśmy w ćwierćfinale Euro 2016, tak, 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 to jest prawda. Grosicki wpada w pole karne, będzie okazja i gol! Gol! Jak to się wszystko zaczyna! Robert Lewandowski! Czekał, czekał na tego gola! Ależ Polska ma otwarcie ćwierćfinału! Nieprawdopodobny start! Błaszczykowski!
Głowa do góry, panowie, no to jest tylko sport. Były fenomenalne emocje.